Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić.
W czwartym odcinku Powiastki szesnastki wita Natalia Wasi. Dzieci przygotowały z okazji Dnia Babci i Dziadka jasełka. Zobaczmy je. Po powrocie z ferii świątecznych i noworocznych dzieci z miejskiego przedszkola nr 16 ochoczo zabrały się do pracy. Przygotowały z okazji Dnia Babci i Dziadka jasełka. Zaprezentowały je 13 stycznia, jak co roku, w kościele świętego Maksymiliana Kolbe w Oświęcimiu. Podczas tej uroczystości wspólnie modliliśmy się razem o pomyślność naszych rodzin, a także o zdrowie dla naszego kolegi Igora. Dzieci, kolędując wspólnie z całymi rodzinkami, zaprezentowały także narodowe tańce polskie: Kujawiaka, Góralskiego, Krakowiaka i Poloneza.
Nocy ciemnej gwiazda jaśnieje, drogę wskazuje nam do Betlejem. A na tej drodze mocno strudzeni Józef z Maryją idą na złudzenie. Maria z Józefem do domu pukali i ciepłej izdebki dzieciątku szukali. Lecz nikt ich nie przyjął, ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli i tam odpoczęli. Popatrzcie w nędznej szopce, dzieciąteczko śpi, pośpieszmy więc tam wszyscy, nie traćmy ani chwili.
Nastaje, każdemu siły dodaje. Niech i wam doda ochoty do nauki i roboty. Niech wam służy szczęście o każdej godzinie i niech was dobrego nic w życiu nie minie, byście byli zdrowi, weseli jak w niebie anieli, cały Boży rok.
I żebyście grzeczni byli i za dużo nie grzeszyli. Dajcie kolędnikom łakoci do jedzenia, bo nie spełnią się życzenia. Dajcie do koszyka smakołyków chleba, żeby się weselić, przecież jest coś trzeba. To dla was była odegrana historia narodzenia Pana, abyście Boga chwalili po formie ten dzień, a więc się bałwana na gorąca zabawa czekamy. Zapraszam do oglądnięcia zabawy na śniegu w czasie ferii. Od 18 stycznia jesteśmy na feriach zimowych. Niektórzy z nas spędzają je razem z rodzicami i rodzeństwem, a inni wraz z pozostałymi kolegami w przedszkolu. Wesoło bawią się na śniegu w ogrodzie przedszkolnym oraz w salach, wykonując ciekawe prace plastyczne.
Panią!
Bardzo lubię zimę, bo można zjeżdżać i zjeżdżać na nartach i cały czas. I zawsze można zjeżdżać na sankach. Bardzo lubię zimę, dlatego że zjeżdżam na sankach, na nartach, rzucam się śnieżkami, robię bałwana i igla.
Rzucam się śnieżkami, zjeżdżam na sankach. Bałwana i się rzuca śnieżkami. Bardzo lubię zimę, bo można jeździć na sankach, robić bałwana, rzucać się śnieżkami.
Mam na imię Karolinka, no i bardzo lubię w zimie się bawić śnieżkami, no i w innych kolegów rzucać.
A teraz zobaczmy laurki wykonane przez dzieci dla dziadków.
Dzisiaj babcia ma święto. Jutro dziadek ma święto. Dla babci i dziadka. Dla babci i dziadka. Tego robimy laurki. Kocham cię, babciu, kocham cię, babciu.
Czwarty odcinek Powiastki z szesnastki prowadziła Natalia Wasi.